I zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Już nagrywasz?
ZO wycina dynię. ADIX za kamerą dzisiaj.
Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Trochę roboty przy tym jest.
A środka nie musisz też wyciąć?
No, później będę musiał.
U mnie są 4 dni.
No, trzeba uważać, żeby się nie połamało.
Oto pierwsza dynia.
Dobra. Pierwszy zarys już mamy. Jeszcze trzy. Coś wymyślimy, nie?
Na pewno.
Ale już jakoś to wygląda.
No ja.
Dobra, działamy dalej. Pomarańczowy już prawie zrobione. Teraz bierzemy się za te zielone bestie. O, te będą fajne.
A potem
Mamy pomocnika.
wypuść mnie. Wypuść mnie. Proszę bardzo.
To może jeszcze placek dyniowy z tego zrobimy.
No. Słuchaj, nigdy nie próbowałem. Można by było zrobić.
No dobra.
Ale paczka z tego jest takie coś nie. Takie wilgotne.
Z tych zielonych gorzej się robi, ale...
Z tym się gorzej. Takie wilgotne. Wilgotne coś.
No dobra. Dobra, lecimy dalej. Tak się robi najlepsze dynie. <laughs>
Jo! Jak ty to?
Widziałaś, jakie fajne?